Hej, hej, witam serdecznie. Ja jestem Seed, a to jest Food Processing Simulator. Moi drodzy, gra, w której będziemy prowadzić swoją fabrykę przetwarzającą żywność w jakiś tam sposób. Nie wiem, co konkretnie będziemy produkować, czy będzie jakiś to szeroki asortyment, czy raczej stricte ukierunkowany w jakąś tam stronę. Ciężko stwierdzić, sprawdzimy to sobie. No myślę, że to chyba tyle, jeżeli chodzi o takie słowo wstępu. Gra ma język polski, wyłączyłem muzykę, bo to różnie bywa z prawami autorskimi w takich tytułach. To co, lecimy, nowa gra. O jest, dobra, jakaś nasza hala. Przepływ maszyn. Maszyna startowa, prosta taśma transportowa, krajalnica do warzyw, prosta taśma transportowa. Aha. I znaczy supply drop area. Aha, czyli to będziemy wykładać sobie prawdopodobnie commodity box. A czemu to nie wszystko jest przetłumaczone, ja się pytam się. Dobra, tu będą supply'e i będzie po kolei przetwarzane, tak? Kup, zainstaluj maszynę startową jako pierwszą pozycję maszyny. To, aha, na tab, menu, ok. Maszyna. Maszyna startowa. Do koszyka. Kup. Przedmioty dostarczono. Strefa dostaw. Aha. Ustaw maszynę. No to w tym kierunku, tak? F, aby otworzyć ustawienia pracowników. Te ustawienia wpływają tylko na sposób działania pracowników przy maszyna startowa. No my nie mamy pracowników na razie, dobra. No to kupmy w takim razie już resztę tego sprzętu. Dwie taśmy transportowe, te proste. Przetwarzanie. A, i krajalnica do warzyw, nie? To miało być. Okej. 2300 nam jeszcze zostało na koncie. Dobra. Prosta taśma transportowa, proszę. Następnie krajalnica do warzyw, to będzie to. Aha. Ono ma jakieś dwa wyloty. Dobra. I tutaj ta taśma transportowa jeszcze, tak? Okej. Zaakceptuj pierwszy projekt w menu projekty. Krojona sałata. Chcielibyśmy złożyć zamówienie na te produkty przetworzone, aby dystrybuować je do naszych partnerów detalicznych. Dobra, przygotowanie dziś, okno załadunku dziś.
Celowa ilość 6. No dobra, zaakceptuj. Na pewno chcesz przyjąć ten projekt. Pamiętaj, jeśli przyjmiesz go poza oknem przyjazdu ciężarówki, ciężarówka przyjedzie następnego dnia. Możesz mieć maksymalnie dwóch aktywnych projektów jednocześnie. Mhm. Dobra, jeszcze mam tu kupić skrzynkę sałaty w maszynie startowej. Produkty. Zapasy. A, to bym musiał, tak? 6 sztuk jest takie jedno pudełko. Ok. Wyjmij 6 sztuk pokrojonej sałaty z krajnicy do warzyw i włóż je do skrzynki. Ale jak? Aha. <laughs> To tak kuźwa na podłogę ma lecieć? <laughs> Dobra, mamy to. Umieść w ciężarówce dostawczej. Gdzie ta ciężarówka teraz będzie? A, tu stoisz. Siup. Spektr jakości wysyłki. Mamy pogadać. Odbierz pierwszy projekt z menu projekty. Projekty. A taka wielka ciężarówka do jednego kartona <laughs> sałaty? <laughs> Dobra, no już mogę to odebrać. Aha, wysyłanie paczek jest. Twoje towary zostały dostarczone. Odbierz płatność. Brak projektów. To my musimy teraz jeszcze całą linię tutaj w zasadzie postawić. Etykieciarka, pakowarka do pudełek. No dobra, czyli to będzie teraz w sumie taka nasza pierwsza pełnoprawna linia produkcyjna. Myjkę potrzebujemy, suszarkę do warzyw, tą pakującą do cienkościennych misek.
Etykieciarka i pakowarka do pudełek. Dobra. Myjka do warzyw. Dobra, to teraz tak. Myjka tutaj. Jest. Następnie krajalnica. Nie no, suszarka. Dobra, jest suszarka. Teraz maszyna. Aha, dobra, bo my krajalnicę to już mamy. Taśma transportowa, dobra. Maszyna pakująca do miseczek. Jest. Dobrze mi to wszystko wychodzi? I ono byłoby. Wszystkie panele sterownicze są tutaj z jednej strony, nie? Etykieciarka. Ok. I maszyna pakująca do kartonów. Pakowarka do pudełek. No i byłoby to. I teraz co? Aha. Etykietki i te miski. Opakowanie. O, jest, dobra. Czyli tak, to i etykiety, sałata. No to czyli tak w sumie, jakby tak to na szybko teraz zerknąć. To co my tu mamy? Sałatę, jakaś sałatka z pomidorów, sos pomidorowy, sos z papryki, pesto ze szpinaku, marynowana sałata, sałatka z jarmużu, marynowana czerwona sałata, no, chipsy z sałaty, no jest trochę tych produktów gotowych już, przetworzonych. Etykietki, etykieciarka. Jak ja teraz mam tu to włożyć? Aha, tutaj brak etykiet. Okej. A to mogę do śmietnika? Tak. I pudełeczka tu.
No i dobra. Kup i umieść jedną skrzynkę sałaty w maszynie startowej. Zaakceptuj i ukończ projekt sałatka z sałaty przez menu projekty. Wyprodukuj 6 sałatek z sałaty, postępując według przepływu maszyn z menu katalog produktów. Katalog produktów. No to my to już mamy tą linię ogarniętą. No to tak, zapasy. Musimy wziąć sobie sałatkę. Kup. I jadę, nie? A kartony to ja tu muszę... To nie jest tak, że ja tu mogę sobie karton podłożyć, czy coś? Dobra, na razie go zostawmy. Jak mogę? Aha, tutaj naprawię. Dobra, to się myje. A my nie mamy żadnego takiego dodatkowego dźwięku, że te maszyny jakoś chodzą, coś? No dobra, zobaczymy teraz jeszcze, jak to wszystko nam to wyskoczy, nie? Ale na moje to fajnie byłoby tu ustawić już jakieś pudełko czy cokolwiek. Aha, to już z automatów pudełka idzie. Aha, okej, czyli to możemy wywalić. Dobra, a to co to jest? Puste. Wyrzuć. Wyrzuć. <laughs> To po co te puste karton mi to leży? Dobra, projekty. Akceptuj. Tak. Ta ciężarówka już podjechała, czy... Nie ma jeszcze. A, jedzie, dobra.
I załadować, proszę bardzo. Możesz pan już jechać. Dziękuję, tak. Teraz wyślemy projekt, bardzo dobrze. Cieszy mnie to niezmiernie. Magazyn na pudełka, magazyn na pudełka. I to w sumie taki magazyn już produktów gotowych, powiedzmy. A czy my mamy jakiś magazyn jeszcze? Twoje towary zostały dostarczone, dobra. Odblokowują. Rozbudowa fabryki na poziomie 8. Mhm. A magazyn surowca, to my gdzieś tu ewentualnie mamy, czy to tak niespecjalnie? Te drzwi są częścią nadchodzącej zawartości związanej z rozszerzeniem i nie są dostępne w bieżącej wersji wczesnego dostępu. Oho. No dobra. No warto też przyznać, że my gramy niejako przedpremierowo, bo gierka wychodzi już za kilka dni w zasadzie. My dostaliśmy od twórców, od wydawców kluczyk trochę wcześniej. Dobra, odbierzmy nasze pieniążki. Okno załadunku. Mamy na to 3 dni. I my byśmy musieli 30 sałatek przygotować, tak? Szacowany zysk 1050 dolarów. No dobra. To nie, to tak, zapasy. Musimy tak kupić, nie? Cena po 12. 5 pudełek, tak? Bo tam jest po 6 sztuk. No, dobra. No to co? Jedziemy. Dobra, następny kartonik. No jak na razie mówię, jest w miarę spoko, ale brakuje mi właśnie tych dźwięków maszyn, że coś tutaj w ogóle się dzieje w tej fabryce, że tu się coś w ogóle produkuje. Tak jakoś cicho w ogóle te maszyny chodzą.
Sprawdzę jeszcze po nagraniu w ustawieniach, ale ja tam jedynie co zrobiłem, to delikatnie ściszyłem dźwięki otoczenia, a nie było czegoś takiego, że wyłączyć stricte dźwięki maszyn, więc nie wiedzieć, czemu ich nie ma. No to my teraz czekamy, aż to się wyprodukuje, tak? Pracownik. Operator załadunku, asystent produkcji, asystent produkcji. Aha, dopiero na poziomie czwartym. Asystenci produkcji nie mają domyślnych zadań. Przydzielaj ich do maszyn startowych, pakujących lub etykietujących, wchodząc w interakcję z tymi maszynami. Operatorzy załadunku pracują automatycznie, przenosząc gotowe towary do magazynu lub ciężarówek, gdy tylko są dostępne. Moment, właśnie, a propos opakowania, bo to trzeba na pewno kupić. I tutaj też. Bo wyjdą mnie niezapakowane i nieoetykietowane produkty. No. Etykieciarka, proszę bardzo. Brak etykiet, no. Pytanie, czy wtedy maszyna się zatrzymuje? Bo żeby nie było, że nam tutaj tym oknem wyrzutowym będzie nam <laughs> za chwilę pokrojona sałata wylatywać. Nie, wtedy jak brakuje chyba czegoś, to produkcja dalej nie idzie w takim wypadku. Na to wychodzi przynajmniej. No, bo tu się już od razu etykietuje. Zaraz spróbujemy też zerknąć na te pulpity tutaj. Czy w ogóle można wejść z nimi w jakąś interakcję. Otwórz ustawienia maszyny. Aha. Dziennik przetwarzania. No fajnie, jest tutaj jakaś opcja. Stan baterii. Tak, to na baterie są?
No i tutaj właśnie, dziennik przetwarzania. Stan maszyny konserwacji trzeba by przeprowadzić nawet. Brak opakowań w magazynie uzupełni przez wskazany port wejściowy. Brak opakowań. No, no. Wszystko tutaj widać. Fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po 6 sztuk, czyli wszystko powinno być coś glancuś. A teraz tak. A bo ja tego nie zaakceptowałem. Patrz. Mówię, nie ma ciężarówki, a ja nie zaakceptowałem produktu, czy tego projektu. W takim razie, czekając na ciężaróweczkę, to zróbmy sobie konserwację tych wszystkich maszyn. Tu jest 100%. Nie, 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 moment. Najpierw konserwacja, teraz wyjdź. I tutaj też konserwacja. A tego nie musimy, bo to tylko stół, nie? Dobra. Teraz trochę też lipa, bo my to wszystko musimy ręcznie, tak? Nie można tego na jakąś paletę, albo tak jakoś, żeby to hurtowo wrzucić. Może później będzie dostępne. A tu nawet też mamy. Sałatka z sałaty, 24 na 30, okno załadunku. Pozostało nam jeszcze 3 dni. Ale my to od razu się ładnie z tym wyrobiliśmy, także spoko loko, możesz pan jechać. Szerokości, przyczepności. Aha, tutaj na trzecim poziomie dopiero sałatka z pomidorów. To w sumie no dużo nam nie brakuje, nie? Ale póki co będziemy kręcić chyba tylko sałatę. Sałatkę z sałaty. <laughs> Dobra. O, jakaś premia? Premia za dostawę 210. Aha. No i mamy trzeci poziom. To już wszystko, jeżeli chodzi o samouczek? Chyba tak. Katalog produktów. I teraz ile nas to kup? Za 450. No spoko, możemy to kupić.
I teraz ja już rozumiem, że dowolnie ustawiam sobie tą linię, tak? Tak jak mi się to podoba. Maszyna startowa. A właśnie, a jeszcze teraz tak. Czy my możemy ewentualnie jedną maszynę startową wykorzystać do dwóch linii produkcyjnych? Maszyny i przenośniki. Maszyna łącząca. Urządzenie oparte na taśmie z trzema wejściami i jednym wyjściem. Łączy napływające przedmioty w jeden tor, zachowując, jeśli to możliwe, kolejność i odstępy. Aha, i to nie. Przetwarzanie. No nie. Chyba nie. W takim razie nie da się tego zrobić. Bo musielibyśmy tutaj jakieś odejście zrobić, nie? Od tej maszyny startowej. Ale wychodzi na to, że nie ma takiej możliwości. Kolejna sprawa może wyglądać w ten sposób, że jak my mamy, gdzie to było? W projektach? Czy gdzie to tam? Nie, w zapasach chyba. O, te etykiety. Suszony pomidor w oleju. To też może właśnie być tak, że z dwóch maszyn coś się zjeżdża, nie? Przystawka szpinakowa, banhan, jakiś sałatka z rukoli. To może być właśnie, że któryś później z tych finalnych produktów z dwóch czy z trzech linii produkcyjnych, bo tu przykładowo przetwarzamy sobie sałatę, tu później ewentualnie poszłyby pomidorki i później na końcu maszyna łącząca, która nam pakuje sałatę z pomidorem w pudełeczko, jest etykietowane i pakowane w kartony, nie? Tak to mniej więcej może wyglądać. Dobra, to co? Ile teraz ewentualnie by nas kosztowała ta nowa linia produktów? Znaczy nowa linia produkcyjna, o, a nie linia produktów. Czy tu w zasadzie jest wszystko to samo? Maszyna startowa, krajalnica, myjka, suszarka, maszyna pakująca, etykieciarka i pakowarka do pudełek. Projekty. A zakończ dzień.
Wszystkie gotowe produkty pozostawione poza chłodnią lub kontenerami ciężarówki zostaną obniżone o jeden poziom jakości. Aha, to też musimy pamiętać. No dobra, drugi dzień. Okej, moi drodzy, to w sumie wiecie co, tą drugą linię produkcyjną postawimy sobie już w kolejnym odcinku. Wydajcie znać w komentarzach, jak wam się to podoba. Łapka w górę, jeżeli się podobało oczywiście, nie? No i komentarz zostawcie, czy gramy, czy robimy jakąś większą serię, czy w ogóle jesteście zainteresowani tym tytułem, no na jakąś, powiedzmy, szerszą skalę. Ja na razie spoko, mogę coś tu jeszcze się pobawić, ogarnąć, ale też sporo zależy od was, tak więc czekam na wasze opinie w komentarzach. Za to spotkanie dzięki, do następnego, trzymajcie się, hej hej.